Cześć, to ja TvOlivier. Dzisiaj będziemy nagrywać, co ja dostałem na święta. No to będziemy zaczynać o tutaj na górze. Tutaj jeszcze, że chyba jest jakieś Lego. Zobaczmy. Wiedziałem, że tutaj będzie Lego Princess, widzicie? A, złą stronę. Tutaj jest Lego Princess, jak widzicie. No to idziemy teraz na następny tutaj na górze. Ten. Już mięciutki jest. Tutaj otworzę. Co ja tutaj dostałem? O Jezu! Ile popety! Mam jedną popet Rainbow i mam tutaj takie dwa. Tutaj jeszcze fioletowy. Tutaj jeszcze dwa. I jeszcze jeden rainbow. Niesamowite, chyba wam to powiem. Idziemy na następny prezent. Chyba jeszcze raz Lego. No. Dostałem. To jest Netflix bajka, zobaczcie. Fast and Furious. O Jezu. Tutaj zobaczmy, czy tutaj jest. O, co tu może być? Co tu może być? Tak, Hot Wheelsy! Zobaczcie, jakie Hot Wheelsy dostałem. Bardzo fajne, mi się podobają. Okej. Kurczaki. Teraz ten. No tutaj na 100% jest Lego. Ja nie widzę jeszcze. Dostałem głowę, zobaczcie! Jakie fajne. Weźmiemy ten. Duże otworzymy na ostatnie, bo są bardzo duże. Zobaczmy, co to jest. Okej. Zobaczmy. <gasps> Dostałem! Dostałem Lego Dots. Zobaczcie, jakie fajne. Takie coś bardzo chciałem. I dostałem na szczęście, no. I teraz tego wezmę. Coś tu widzę, jakieś Hot Wheels. Zobaczcie, dostałem Lego, dostałem Mario, tylko jest w Hot Wheelsach. Bardzo fajnie, dostałem Luigi i potem tutaj mam tego ludzika, ale nie znam jeszcze jego imię. A następny teraz. O, tutaj weźmiemy tego. Teraz ten jest następny. O, dostałem Lego Mario. Już widzę. O, zobaczcie. Dostałem zamek, taki część zamka. Bardzo fajny widocznie. Niesamowity, taki wielki. To teraz wezmę tutaj ten z tyłu tego. Ten trochę ciężki. To bardzo ciężki. Zobaczmy, co tutaj będzie. O, ja nie widzę. Zobaczcie, co dostałem. O! Zobaczcie, co dostałem na malowanie. Jest niesamowity set, żeby malować. Coś tu jeszcze? Mam tutaj jeszcze coś, zobaczmy. Tak, dostałem... Naklejki dostałem. Zobaczcie. Ja zbieram im takie naklejki i karty. Okej, to następny idziemy tak tutaj. Trochę ciężki jest widocznie. Okej, ten widzę czarnego. Ej. Hot Wheels! Zobaczcie! Dostałem takie chyba... To chyba jest limited edition, bo to się świeci w ciemności. Bardzo fajne, wam powiem to. I to są moje pierwsze monster trucki. I co tu mam? Dostałem Baby Gru, zobaczcie! Jaki fajny. Następnym razem będę to nagrywał. Okej, ten tutaj z tyłu. Coś tutaj jest dziwnego. Co to jest? Zobaczcie, dostałam coś, żeby rysować takie anime. Okay, położę tutaj.
Teraz to taką malutką paczkę. Może być taka jakby paczka. Jakąś grę. Zobaczcie! Dostałem Pokémon grę, co ja bardzo chciałem. Niesamowite to jest. Będę to grał pewnie na 100%. To jest moje... Pokémon to jest moja ulubiona gra. O, i jeszcze jedna, zobaczcie. Jeszcze jedna. Mario Hot Wheels, zobaczcie. Może tutaj. I tam coś z tyłu jest. O, tutaj. Okej, zobaczmy, co to jest, bo to jest takie dziwny głos, nie wiem. O, zobaczcie, dostałem Skittlesy, moje ulubione. I jeszcze dostałem deskorolkę Tech Decka. O Jezu, <laughs> jakie fajne. To jest bardzo fajne, wam powiem, no. Coś tam jeszcze z tyłu jest? Nie. To tutaj zacznę. Na górze. Okej, chyba tu są jakieś karty, bo już widać nie widzę. No, chyba tutaj są te karty. Tutaj są chyba te karty. Albo naklejki. Okej, to tam położę koło naklejki. To? O, to otworzę teraz. Zobaczymy, co to jest. O, tak! Dostałem grę, co ja chciałem. Zobaczcie, zostałem Uno. Będę na 100% z tą grał kolegami i rodziną. Okej, co tutaj będzie? Ja myślę, że tutaj to wygląda jak gra na PS. No to dlaczego jakby taki... Nie mów mi. Dostałem nowy Spider-Man! Często teraz już gram Spider-Mana i teraz dostałem nowy. O Jezu, jaki fajny. Ho, ho, ho. Mikołaj chyba mi dał dużo. I to dużo więcej. O, tak, dostałem to. Zobaczcie, dostałem Among Us. Może to tutaj. Okej, co tutaj <laughs> będzie? Co tutaj będzie? Poczekaj, dostałem książkę, żeby wkładać moje karty, zobaczcie. I to jaka wielka. Ile? Tam chyba się da dużo zmieścić kart. Na 100%. Może tam. Okej, to teraz otworzymy ten. Tak. Jest! Zobaczcie.
Dostałam Lego Ninjago nowy set. Ten mi się bardzo podoba. Bo jest taki smok J. No to bardzo fajny, wam powiem to. Ten tutaj z tyłu, tutaj chyba jest Hot Wheels. Bo ja już tak czuję, że to Hot Wheels. No. Znam się na Hot Wheelsach trochę. Zobaczcie, dostałam jeszcze Batman Hot Wheels. Tutaj położymy. Ten tutaj z tyłu. O, jeszcze raz Hot Wheelsy tak samo się czuję. To chyba inne jakieś. O no. No, zobaczcie, dostałam jeszcze takie Hot Wheelsy. Fajne. Tutaj, co tutaj? O, to ciężkie jest, o kurczę. Coś tutaj muszę, coś, co tu może być? Hmm? Zobaczmy, co tutaj w środku jest. O Jezu! O, niemożliwe to jest! Niemożliwe! Zobaczcie! Nie wierzycie! Mikołaj mi dał takie pakiety. Tutaj są trzy inne karty. I dostałam jeszcze Mew i Mewtwo. Niemożliwe, jeszcze Charizard. O Jezu. Jak moi koledzy przyjdą, to będą w szoku. Zobaczcie. Jeszcze ta ostatnia paczka. I tutaj mamy jakieś chyba limited edition, bo takiej w paczce jest. I tutaj zobaczcie, nie mówcie mi, że zobaczcie no. Z dużo serii. Tutaj mamy jedną serię, drugą, trzecią, czwartą i tutaj chyba jakieś inne paczki. Wyjmę jedną i wam pokażę. Zobaczcie. Niesamowite to jest, no. Tak dużo kart, żebym ja dostał. Niemożliwe. Okej, to położę. Idziemy. To było bardzo fajne, wam powiem to. Tyle paczki kart to ja nigdy nie widziałam w życiu. O, co? Okej, co tu? Zobaczcie, dostałam Just Dance. Zobaczcie, jakie fajne. No to chyba mnie nauczy, żeby tańczyć lepiej. Bo ja nie umiem tak za bardzo umiem tańczyć. To będę lepiej tańczył. Okej, co tu będzie? Co tu mamy? Co tu może być? Tak! Dostałam set decka! Niesamowite. Ja lubię te deki, są takie fajne, zobaczcie. Ja mogę sam budować nawet.
Okej, o tutaj następny, ten jest trochę ciężki, ale nie tak za bardzo. Okej, coś tu widzę. To chyba są puzzle. No, to są puzzle. 1000 klocki. Widzicie, no. Bardzo fajne. Pewnie to będzie bardzo trudne, żeby zbudować, żeby poukładać, no wiecie. Teraz ten to nie wiem za bardzo, co to może być, ale chyba to może być jakieś Lego. Nie, to Hot Wheels. I to cały set Hot Wheels. Zobaczcie. Fajny taki. Taki to ja będę się bawił z nim. Otworzę te, o te, bo te jeszcze nie otwierałem. O, i jeszcze więcej puzzle, zobaczcie. 1000 Londyn, mówi. Ciężkie trochę tamte było. Te też chyba puzzle. <laughs> No to puzzle. O, zobaczcie, jakie fajne. Bardzo fajne. Piękne. Fajne koty i piesy. Odłożymy ten. Okej, jakieś Lego. O, tak, dostałem Lego Disney, zobaczcie, z Encanto. Bardzo fajne, wam powiem to. Bardzo, bardzo fajne takie Lego. Okej. Chyba nie, jakieś Hot Wheels, tylko jakie? To pytanie. Jeszcze więcej, zobaczcie, zobaczcie. Niesamowite, Mikołaj chyba mi dał już za dużo. Tak dużo już mi dał, to ja nie wiem. Tutaj też chyba Hot Wheelsy, no bo taki dźwięk. Mikołaj mi chyba dał za dużo dzisiaj na te święta. Jeszcze więcej Hot Wheelsy wiedziałem, ale zobaczcie, o takie to jeszcze nie mam. Takie fajne. Niesamowite takie. Mikołaj to chyba mi kupił wszystko, co ja chciałem. Albo nawet i więcej, co ja chciałem. Okej, co tu mamy? No, Tech Decka tylko. Jakiś. I dostałem jakiś set, żeby sobie jeździć, no zobaczcie. Niesamowite. Będę na to jeździł z tech deckami. I tutaj mamy coś, co ja nie wiem, co to może być. Tutaj to chyba jest jakaś niespodzianka. Już widzę jakieś kredki. Jakieś kredki. Tak! Dostałem 50 pastelowe kredki. Zobaczcie, jakie fajne.
Okej, teraz ten. Jakieś Hot Wheels albo jakieś Lego. O, nie, to są puzzle, zobaczcie, jakie fajne puzzle. To 1000. To pewnie na 100% to będzie trudne. Bo to będzie niemożliwe nawet, żeby zbudować chyba. Jakieś Lego. Dostałem Lego Classic, zobaczcie. Więcej klocki teraz będę miał, żeby budować coś. Fajne to. Mam, okej. Ostatnie te dwa duże. Okej. Tak, stanę. Okej. Od góry otwieram. Okej. Niemożliwe. Jak to mi Mikołaj dał? Przecież to nie dało się kupić. To jak to Mikołaj mi to dał? Poczekajcie, wam pokażę, jak wygląda. Bowser. Trochę ciężki jest tak z boku. Taki wielki. Okay. Teraz ten. Ach. Chyba wiem, co to chyba będzie. Chyba wiem. Tak wiedziałem. To jest ten taki drugi set do mojego Daily Bugle. Zobaczcie. Ten chyba jest też ciężki. Czekaj. Dam radę chyba przekręcić i wam pokazać. Zobaczcie. Jaki taki wielki. Podobny jest chyba do mój Daily Bugle, ale trochę mniejszy. I to są wszystkie moje prezenty. Tażu, napiszcie, co dostaliście na święta. Ja to dużo dostałem, wam powiem to. A wy dostaliście dużo? Wesołych świąt! Pa, pa!